Heja ludzie, z tej strony Dantero. Już na początku wam wytłumaczę, czemu ja się witam. Zawitałem się w ostatnim odcinku Lola jako Dantero, ponieważ z moim kanałem było tak, że kiedyś miałem strasznie słaby nick. Ja nie mam talentu do wymyślania nicków, taka prawda jest. I po prostu mi się nie podobał. Przeniosłem się na ten nick, co mam teraz, ale go po jakimś czasie zobaczyłem, że on jest strasznie słaby. I <laughs> co może być, wydać się zabawne, nie podobał mi się i przestałem go używać. Ale stwierdziłem, że skoro ja nagrywam jako ja na tym kanale jakieś filmiki, to powinienem jakoś się nazywać, żebyście wy, w razie czego, jakbyście się mieli coś do mnie zwracać, żebyście wiedzieli, jak się zwracać do mnie. Tak, mój nick to będzie. Generalnie kiedyś coś tam miałem w głowie. Dantero. A czemu tak? Ponieważ w Gothicu 4 chyba bodajże jest jakaś postać, która się nazywa Dantero. I mi się spodobało. Tak sobie przypomniałem. No i sobie wymyśliłem to. Pozdro dla Kisiela, ponieważ mi on <laughs> pomógł z tym. Czy to jest fajne, czy nie. I dobrze. Ach, temat informacji. Tu jakiś się będzie gameplay pewnie w tle grał, a z jakiejś gry, albo nie, jeżeli nie będę miał czasu, żeby to nagrać. O. O czym chcę pogadać? O tym, co będzie się działo na kanale przez wakacje, czyli przez większą część wakacji. Nie będzie mnie, o, tak powiem, od razu dobitnie, nie będzie mnie. Przez 3 tygodnie mnie nie będzie. Wyjeżdżam na wakacje i nie mam jak wam tych filmów wrzucić. No to proste, tak? Mam parę tam, bodajże 2 odcinki z Lola jeszcze nagrane mam. I coś tam jeszcze bodajże nagrywałem, nie pamiętam, chyba Harry'ego Pottera. Postaram się wrzucić tego Lola przed wyjazdem, ponieważ jutro wyjeżdżam. Kiedy wy to oglądacie, to jest 10, środa. Jest środa i ja w czwartek wyjeżdżam. I to będzie dzisiaj rano. To nie będę miał jak wrzucić. Ewentualnie ja w nocy ewentualnie 1 lub 2, maksymalnie 2 wrzucę odcinki z Lola, ponieważ LOL strasznie mi się długo wrzuca. Takie długie odcinki, jak ja zrenderuję, ważą ponad 1 giga, nie wiem jakim cudem. I no. Właśnie.
I są za dużo. I albo jeden, albo dwa odcinki. Jeszcze napiszę tam w biuletynie, czy jak to się teraz tam nazywa, bo to YouTube wszystko pozmieniał tam, to napiszę też, że mnie nie ma. Ewentualnie, jeżeli będą jakieś komentarze, to ja będę pisał, odpisywał. Zapewne nie będzie. <laughs> Tak od razu prosto z mostu, nie? Dobra. Co by jeszcze pogadać? Aha. Mówiłem to już w ostatnim materiale informacyjnym, tam gdzie Serious Sam był w gameplayu. Będę miał nowy komputerek. Raczej nowy komputerek, nowe trochę sprzęciku do mojego komputerka. Akcesorii bardziej. Tak, będę miał monitor HD, Full HD znaczy się, więc będziecie mieli filmy Full HD, jeżeli się będzie działo. Działo, dało, o Boże święty. Jeżeli będzie się dało to zrobić, tak? Jeżeli mój komputer nie wybuchnie. Znaczy on nie powinien. Nie jest to jest taki słaby komputer, to nie jest, bo całkiem nowy, ale on nie jest takiej wysokiej półki, jak na przykład, nie wiem. Ja nie mam na przykład w środku i7, a ona jest całkiem dobra, jeśli chodzi o rendering itp. Tak samo nie mam jakichś nowych kart graficznych. Mam jakoś 560 Ti, GTX tam od Nvidia, ale według mnie bardzo dobrze się sprawują i powinno się na Full HD trochę nagrać. Tak, pewnie też was jako widzów trochę może razić jakość mojego
Mikrofonu, którego sobie wsadziłem do gęby, nie wiem po co.
<laughs> On jest słaby, bo w moich nowych słuchawkach za 40 zł, tak, urwałem mikrofon, kompletnie urwałem mikrofon z nich, to jakieś badziewie jest, główkę od mikrofonu urwałem, nie da się nic z tym zrobić. I używam teraz jakichś starych słuchawek, których dźwięk nie działa w słuchawkach, tylko mikrofon działa. I będę miał nowe słuchawki. I to będą bodajże Creative Fatality. Od razu tak. Bo nie chcę jakoś dużo forsy na to wydawać, bo nie mam zbyt dużo. Znaczy mam, ale potrzebuję na monitor i resztę rzeczy. I po prostu chcę, żebyście mieli trochę lepszą jakość dźwięku niż macie. Co jeszcze? A, klawiaturkę sobie dokupię i tyle. O. <laughs> I tyle. Co jeszcze powiedzieć? Nic, no nie mam pomysłu. Może jakaś nowa gierka. O, nowa gierka jakaś dojdzie i będzie git. O, tak. Jakieś nowe giereczki będą do nagrania na Let's Play. O. No, to byłem ja, Dantero, nie wiem, jakie miałem niki. Dantero, Derabitor, Net, Stealer. To Dantero się od was żegna. O. Żegnam się z wami. Do zobaczenia za 3 tygodnie. O, tak. Aloha. <laughs> No, pa pa.